Kolejna podejrzana śmierć w Wojsku Polskim, a potem dziwicie się, że ludzie wolą oglądać Wyrzykowskiego niż wierzyć <laughs> komunikatom ministerstwa tego czy owego. Kłamaliście na forum ONZ-u, kłamaliście z Przewodowem, a teraz siejecie sami taki mętlik, że nawet jeżeli to jest prawda, to nikt wam nie uwierzy. Dowiadujemy się o przyczynach śmierci dopiero po 7 dniach, a o samej śmierci dowiedzieliśmy się dopiero po 5 dniach. Przecież w normalnych warunkach, jeżeli ktoś walczy z chorobą i umiera, to my mamy zaraz nekrolog, mamy informację o planowanym pochówku i możemy się za daną osobę pomodlić i ją godnie pożegnać. No to tak traktujecie szefa sztabu? Dlaczego chcieliście to przemilczeć? Podpadł wam jakoś? Chcieliście tak się zemścić? Czy może chcieliście coś ukryć? Teraz wasze komunikaty nie wzbudzają zaufania. Robicie robotę, która jest kontrskuteczna. Wprowadzacie jeszcze większy zamęt. I nic dziwnego, że nikt nie wierzy takim komunikatom, pod którymi nikt się nie podpisuje. Tylko jest oficjalne stanowisko instytucji, ale nikt się pod tym nie podpisuje, nikt nie daje twarzy tak jak ja daję twarz. Więc nic dziwnego, że ludzie wierzą takim osobom jak ja, a nie wam. Kolejna rzecz, jeżeli zmarł, czy jeżeli nawet chorował ten szef sztabu, to dlaczego nadal widnieje na stronie internetowej jako osoba do kontaktu? Bardzo, bardzo źle zarządzacie, bardzo źle to rozgrywacie i szczerze mówiąc, ja sam wam nie wierzę. I nic dziwnego, że i ludzie wam nie będą wierzyć. Bo tak to robicie, nieudolnie, bez pomyślunku, tak jakbyście coś ukrywali, tak jakbyście coś kręcili. I wcale bym się nie zdziwił, gdybyście rzeczywiście kręcili i oszukiwali.